Cześć, witajcie, z tej strony Sylwester Kozdroj, miłośnik komiksów zapomnianych, zakurzonych i mających swoje komiksowe latka. Wszystko wskazuje na to, że mamy niedzielę, jest ósma rano, a więc tradycyjnie wysłuchacie kolejnego odcinka podcastu Retro Komiks. No dobra, może z tą ósmą rano troszeczkę przesadziłem, ale premiera tego nagrania na pewno będzie miała miejsce właśnie w niedzielę i dokładnie o ósmej. To taka stała pora ukazywania się kolejnych odcinków podcastu. Przekażcie tę informację każdemu, kto być może jeszcze jej nie zna. O tyle Was proszę, jeżeli chodzi o pomoc dla mnie w promocji mojego skromnego projektu, mojego kanału, na którym często właśnie opowiadam o historiach starych, o takich tytułach, o których większość ze współczesnych czytaczy komiksów być może już nie pamięta, albo nawet o takich historiach nie miała szansy słyszeć. Między innymi właśnie dla takich osób jest ten podcast, dla fanów komiksów starszych, zapomnianych i kurzących się gdzieś tam u kolekcjonerów starszych komiksów. Niestety nie stać mnie na kupno oryginalnych wydań tychże tytułów, przynajmniej nie wszystkich, bo tak jak niedawno wspomniałem, czekam na pierwsze zbiorcze wydania Tales from the Crypt oraz Creepy. No, w każdym bądź razie ja czytam wersje digitalowe, najczęściej są to chyba skany lepszej lub gorszej jakości i jakoś tak właśnie ciągnę ten swój wózeczek komiksowy. Jak zawsze polecam każdemu, aby spróbował. Nie są to komiksy jakoś specjalnie wybitne i pewnie spora część osób może twierdzić, że zupełnie niepotrzebnie tracę na to wszystko czas, ale ja naprawdę lubię swoją zajawkę i dopóki będzie ona sprawiała mi przyjemność, to będziecie co tydzień dostawać kolejną porcję mojej gadaniny na temat tego czy innego tytułu. Tak więc jeszcze raz witam serdecznie, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie, jakie dla Was dzisiaj przygotowałem creepy opowieści z dawnych lat. Zapraszam. I dzisiaj mam dla Was historię z drugiego zeszytu serii Chambers of Darkness. Serii, o której pierwszy raz usłyszałem od Sergiusza z podcastu Comics Menu, z którym omawialiśmy w ostatni halloweenowy czas siódmy zeszyt Chambers of Darkness. Czemu wówczas padło właśnie na siódmy zeszyt? Otóż za okładkę do niego oraz rysunki do głównej historii odpowiadał Bernie Wrightson, więc tak się pięknie złożyło, że zostałem właśnie zaproszony do tego omówienia przez Sergiusza. Gdzieś w trakcie researchu do tamtego nagrania przeglądałem jednak wcześniejsze zeszyty tej serii i niektóre z historii wydały mi się wówczas zaskakująco ciekawe.
Kilka z nich oferowało naprawdę coś nowego względem tego, co przeważnie spotykam w takich ramotkach z pogranicza horroru i kryminału, a niektóre nawet prezentowały komiksowe adaptacje klasyków grozy, więc sami też rozumiecie, nie mogłem przejść obojętnie wobec takiego tytułu, czy takich tytułów i wiedziałem, że prędzej czy później pojawią się one na tym kanale, z czego ja osobiście bardzo się cieszę. Wiem, że to kolejny tytuł, kolejna seria, w której będę się babrał przez zapewne kilka następnych lat, jeżeli oczywiście ten projekt będzie w ogóle tyle trwał, ale w sumie nie zrażam się, mam czas, mam jeszcze siły, więc zaczynam kolejną zabawę z nowym tytułem. Na pewno nie będę jednak wracał do niego często, bo jednak częściej sięgam po tytuły od E C Comics, ale na pewno jeszcze do tej serii powrócę. A jeżeli chodzi o dzisiaj, to na tapecie, tak jak powiedziałem, drugi zeszyt Chambers of Darkness, zeszyt z września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Zeszyt wydany oczywiście przez Marvel Comics, więc w zestawie trzech historyjek znalazło się także miejsce dla przedruku. Dla osób, które orientowały się, jak wyglądały w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych wydawnicze plany Marvel Comics, żadna nie będzie to nowość. Był to dość częsty zabieg w takich antologiach, zwłaszcza właśnie w zeszytach Marvela. Jakoś w D C Comics tak mocno te przedruki nie rzucają się w oczy, albo ja po prostu na nie nie trafiam. W każdym bądź razie pod koniec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku cena tego komiksu wynosiła piętnaście centów i oczywiście był on zatwierdzony, to znaczy historie w nim zamieszczone otrzymały zielone światło od ekipy z Comics Code Authority, więc rodzice mogli być spokojni, żadne złe treści, złe fluidy nie oddziaływały na ich kochane pociechy, jeżeli te pociechy wzięły do ręki właśnie ten komiks. Zresztą pod koniec lat sześćdziesiątych palenie tych wszystkich komiksów na wielkich stosach dobiegało powoli do końca tak naprawdę. Comics Code Authority jeszcze działało, ale widać było już powoli światełko zmian na horyzoncie. No a lata siedemdziesiąte, także te wczesne lata siedemdziesiąte, to już coraz słabsza pozycja kodeksu Comics Code Authority na to, jakie właściwie treści w komiksach będą publikowane. O tym jednak myślę, że porozmawiamy jeszcze kiedyś indziej, a teraz wracamy właśnie do września sześćdziesiątego dziewiątego roku i pierwszej historii Forewarned is Forearmed. Jest to opowieść inna, to znaczy taka, której tak naprawdę chyba się nie spodziewałem dostać w takiej horrorowej antologii pomieszanej troszeczkę z fantasy motywami. Już bardziej oczekiwałbym właśnie czegoś w klimatach fantasy niż takiego wątku stricte science fiction, który tak właściwie napędza fabułę tej opowieści. Historia rozpoczyna się w więzieniu albo w zakładzie dla obłąkanych, w jakimś szpitalu, przytułku dla osób, które Niepilnowane mogą zrobić sobie krzywdę oraz osobom ze swojego otoczenia. I w tym zakładzie poznajemy naszego bohatera, głównego bohatera historii, który jest pacjentem tego zakładu, pensjonatu. I Karl Brock, tutaj nie mylić z innym Brockiem z Marvela, boi się. On trafił do celi, do zamkniętego pokoju i tam, nie odzywając się tak naprawdę do nikogo, przez cały czas jest pogrążony w jakimś szalonym przerażeniu. I tak naprawdę na pierwszy rzut oka może on przypominać jakiegoś bohatera z historii Lovecrafta. Bohatera, który jest od środka pożerany przez jakiś niewyobrażalny strach na skutek wcześniej przeżytych doświadczeń. Bohatera, który boi się z powodu tego, co wcześniej dane mu było zobaczyć. I to uczucie déjà vu jeszcze bardziej w nas uderza, kiedy dociera do nas, że nasz bohater na prośbę lekarza będzie opowiadał o swoich doświadczeniach. Wiecie, Lovecrafta bardzo często bohaterowie jego opowiadań spisywali swoje wspomnienia. Tutaj mamy bohatera, który będzie opowiadał o tym, czego doświadczył i będzie jego spowiedź nagrywała się na jakąś kasetę. Mamy w końcu lata sześćdziesiąte czy koniec lat sześćdziesiątych, więc sami rozumiecie, fabuła została dostosowana do czasów bliższych twórcom tej historii. No i Karl Brock rozpoczyna swoje zeznania i opowiada o tym, jak uciekając przed wymiarem sprawiedliwości doświadczył bliskiego spotkania trzeciego stopnia. I nie jest to z mojej strony żadna metafora. Nasz bohater najpierw zobaczył na niebie jakiś niezidentyfikowany obiekt latający, a następnie spotkał jego kierowcę, przybysza właśnie z innej planety, przybysza o czterech ramionach, który włożył mu na głowę hełm, jakieś tam powiedzmy naukowe ustrojstwo, dzięki któremu Brock mógł nie tylko poznać myśli przybysza, ale także on mógł przejąć jego doświadczenia. W jakim celu? Otóż, jak się okazuje, przybysz o czterech ramionach to uciekinier z planety, która uległa zagładzie. On i jemu podobni właśnie przemierzają kosmos, szukając nowej planety do zamieszkania. Oprócz tego mają możliwość zmieniania swojej fizjonomii i dostosowywania się kształtem do ras zamieszkujących dany świat, więc są po prostu kosmicznymi kozakami, a dla naszego Karla Brocka są też przerażającymi najeźdźcami chcącymi podbić Ziemię. Na tym etapie historii trudno powiedzieć, czy Brock ma rację. Scenarzyści opowieści, tutaj mamy Roya Thomasa, legendarnego Roya Thomasa i Neila Adamsa, nie dostarczają nam w tym momencie aż takich szczegółów, ale Brock jest autentycznie przerażony i zdesperowany, ale ma też szczęście. Udaje mu się uwolnić spod wpływu magii kosmicznego hełmu, ucieka i szczęśliwie trafia na policjantów, a następnie zostaje zamknięty we wspomnianym zakładzie. Oczywiście jego rewelacjom nikt nie daje wiary, każdy uważa go za wariata, za szaleńca. Nawet doktor, który początkowo był bardzo zainteresowany tym, co spotkało Brocka, no jest dosyć sceptyczny do jego rewelacji. I ja, tak jak powiedziałem na samym początku, nie spodziewałem się takiej historii w takiej antologii. Nie jest to żaden horror, no chyba że przybysza z kosmosu uznać za jakieś monstrum, ale znowu tak naprawdę on nie przypomina takiego typowego potwora, nie przypomina żadnego z potworów, które rysował w latach pięćdziesiątych chociażby Jack Kirby. Raz, że jest mimo wszystko podobny do człowieka, dwa, że jest to po prostu istota rozumna, świadoma, ale też istota troszeczkę bez wyjścia, zmuszona do tej całej tułaczki po kosmosie. Być może ten przybysz jest kimś troszeczkę na wzór samego Supermana z D C. Nie wiemy także do końca, jakie korzyści mogłyby wyniknąć ze współpracy z nim jako przedstawicielem obcej, ale na pewno bardziej zaawansowanej rasy, ale tak jak powiedziałem, w oczach Brocka jest on zagrożeniem. Z perspektywy Brocka poznajemy tą historię, więc tak naprawdę mamy też troszeczkę za mało danych, aby snuć jakieś szczegółowe rozważania. Dla mnie w każdym bądź razie ta historia to nie jest horror. Bliżej jej do powieści science fiction niż kosmicznej grozy od Lovecrafta i prawdę powiedziawszy poznałbym z chęcią rozwinięcie tej historii w jakimś właśnie fantastyczno-naukowym opowiadaniu. Mogłoby to być naprawdę ciekawe i super opowiadanie, no bo możliwości, jakie daje spotkanie takiej niesamowicie rozwiniętej rasy przez człowieka, no wydają się ogromne tak naprawdę. Ja wiem, że to był wątek często poruszany w różnych powieściach, opowiadaniach science fiction, ale ja bardzo lubię, kiedy w takich opowiadaniach właśnie dochodzi do zderzenia się dwóch ras, no i z tego wynikają jakieś konsekwencje dla jednej i dla drugiej strony. Historia ta na pewno jest historią zdecydowanie na plus. Jest prosta, ale naprawdę dobrze poprowadzona i tak jak mówię, szkoda, że nie została trochę bardziej rozwinięta i nie poprowadzona dalej. W finale bowiem okazuje się, że nasz doktor jest właśnie owym obcym w przebraniu, ale znowu nie zachowuje się on w żaden sposób jakoś agresywnie. Widzimy go siedzącego w normalnym mieszkaniu, rozmawiającego przez telefon, pykającego swoją fajeczkę, więc no po prostu zachowuje się on jak człowiek, jak zwykły człowiek. I tego jest lekarzem, więc jest prezentowany jako osoba godna zaufania i nie widać, aby miał on w ogóle zamiar komuś zrobić coś złego.
Jakby obawiał się zeznań Brocka, to po prostu prawdopodobnie by go zabił, a do tego finalnie nie dochodzi. Za rysunki odpowiada przy tej historii pani Marie Severin, amerykańska rysowniczka, jedna z pierwszych kobiet przyjętych do Will Eisner Comics Hall of Fame. Współpracowała ona z Marvelem, D C, a także z E C Comics, stąd ja ją znam. Jej prace w tej historii ogólnie podobały mi się, zwłaszcza te kadry prezentujące, jak Carl Brock otrzymuje wspomnienia przybysza. Na tę sekwencję rzeczywiście dobrze się patrzyło. Ogólnie sporo detali artystka nam zaserwowała, a nie tylko takiego prostego ograniczania się do jakiegoś tam kolorowego tła, choć kilka takich rysunkowych uproszczeń także znalazło się w tej historii. Druga historia, The Face of Fear, to właśnie ta historia, która ukazała się kilka lat wcześniej, a właściwie jej wcześniejsza wersja ukazała się kilka lat wcześniej, dokładnie we wrześniu sześćdziesiątego pierwszego roku, w dwudziestym pierwszym zeszycie Tales of Suspense, więc teraz tak myślę, że chyba nie można do końca traktować tej konkretnej historii jako takiego standardowego przedruku. Nie jest on po prostu takim typowym przedrukiem, to po prostu wariacja historii, kolejna wariacja historii, a nie kropka w kropkę ta sama opowieść i kreska. Jej autorami jest Stan Lee, Archie Goodwin, a za rysunki odpowiada Syd Shores, więc to taka żelazna ekipa, która maczała palce w większości ówczesnych historii drukowanych przez Marvela, więc w sumie może nie będę wam dzisiaj o nich opowiadał, po prostu są to faceci od ramotek, zarówno tych bardziej superhero, jak i tych trochę idących mocniej w stronę grozy. I tak jak mówię, żelazna ekipa znająca się, umiejąca ze sobą pracować i tworząca po prostu te historie na tony, co troszeczkę przekładało się zawsze na jakość takich historyjek. Biorąc do ręki takie historie, trzeba o tym pamiętać. The Face of Fear także trudno zaliczyć do historii jakoś szczególnie wybitnych, choć zaczyna się ona uroczo od kłótni ojca z synem, od sprzeczki przedstawiciela starego pokolenia z osobą młodego pokolenia, od sprzeczki dotyczącej tego, co to znaczy przyzwoity wygląd. Oczywiście ojciec, przemawiając także w imieniu swojej małżonki, tłumaczy synowi, że wygląd jest ważny, istotny, świadczy dobrze o człowieku, et cetera. I ogólnie bije z jego przemowy taka cicha groźba słynne, dopóki mieszkasz pod moim mieszkaniem i tak dalej, i tak dalej. Więc jesteśmy świadkami kłótni, która finalnie doprowadza do tego, że młody ucieka do łazienki i ma zamiar zgolić zarost i tym samym przestać być utrapieniem takim strasznym dla swoich rodziców, więc staje przed lustrem, ale zamiast swojej twarzy widzi w nim twarz jakiegoś starca albo kogoś w tym rodzaju, po prostu twarz pomarszczoną, dziwną, troszeczkę Upiorną, może bardziej upiorną niż początkowo sądziłem. Nasz młody człowiek zaczyna z miejsca oczywiście panikować, miota się w tej łazience, następnie z tej łazienki ucieka. Tak w ogóle to chce uciec z całego mieszkania, ale gdy próbuje wejść do windy, jej drzwi się otwierają i znowu widzi tą straszną twarz z lustra, właściwie nie samą twarz, tylko całą postać tą upiorną, więc ucieka schodami, a zbiegając na dół widzi tłumek sąsiadów obok wspomnianej windy. Sąsiadów, którzy byli świadkami tego, jak ta winda się roztrzaskała. I od razu w głowie, jak sobie na to wszystko patrzymy, zaczyna pojawiać się pytanie, czy ta widmowa twarz próbowała go przed czymś ostrzec, czy działała dla jego dobra, czy na pewno chciała go skrzywdzić. Wiecie, to jest taka króciutka historyjka z rozkminą. Żadne fajerwerki, naprawdę nic skomplikowanego, ale jak na ramotkę z lat sześćdziesiątych naprawdę całkiem fajna historyjka, taki przerywnik pomiędzy bardziej skomplikowanymi historyjkami. Jak się zastanowić głębiej, to taka bardzo głupiutka historyjka. Tak naprawdę, gdyby nasz bohater nie zobaczył twarzy w lustrze łazienki, to być może w ogóle nie wyszedłby z mieszkania albo zrobiłby to wcześniej. Wydaje mi się, że wspomniał coś ojcu o spotkaniu z kolegami, więc może by wyszedł wcześniej i nawet gdyby wsiadł do windy, to jeszcze ona zrobiłaby ten jeden kurs bez jakichś takich większych problemów, bez katastrofy. No ale tak jak mówię, są to prościutkie rozważania w prościutkiej historii. Na plus postać gospodarza historii, jednego z gospodarzy serii Chambers of Darkness. Mówię tutaj o Diggerze, chudym, ubranym w czarne szaty grabarzu ze szpadlem w dłoniach i butelką jakiegoś zapewne mocniejszego trunku w kieszeni. Kapitalnie ta postać została narysowana, także duże brawa dla rysownika. No i chyba właśnie dzięki obecności tej postaci gdzieś tam cały czas na kadrach tej historii, ta historia po prostu będzie przeze mnie pamiętana. Ostatnią historią jest historia, która tak naprawdę przyciągnęła mnie do tego zeszytu, The Day of the Red Death. To komiksowa adaptacja noweli Alana Edgara Poe, Maska Czerwonego Moru albo Maska Czerwonej Śmierci, noweli z czterdziestego drugiego roku, jeżeli dobrze pamiętam. Dla przypomnienia jest to historia księcia Prospero, który chcąc uciec przed zarazą, przed Czerwonym Morem, skrywa się gośćmi w swoim zamku, gdzie urządzają oni bal maskowy, który kończy się po prostu tragicznie. Jak nie mieliście okazji czytać noweli Poego albo nie oglądaliście filmu z udziałem pana Vincenta Price'a, i w reżyserii wielkiego Rogera Cormana, to nakazuje koniecznie nadrobić owe zaległości. Zdecydowanie warto. Nie każdy film Cormana zasługuje na uwagę. Był to twórca zarówno wielki, zwłaszcza wśród kina eksploatacji, ale Maska Czerwonego Moru z sześćdziesiątego czwartego jest naprawdę warta uwagi, więc oglądajcie, jeżeli będziecie mieli tylko taką możliwość. Jeżeli zaś chodzi o historię The Day of the Red Death, czyli komiksową, nową wariację noweli Poego, to przedsmak tego, czego możemy się spodziewać, dostajemy już widząc okładkę tej komiksowej antologii. Odpowiadają za nią John Romita senior oraz liternik Sam Rosen, a prezentuje ona nam finałowe wejście tytułowej Czerwonej Śmierci. Nie jest to jakoś specjalnie spektakularne wkroczenie na scenę, ale na gościach, jak widzimy na okładce, na osobach korzystających z tego karnawału, z tego balu, bawiących się, jak najbardziej pojawienie się jakiegoś takiego nowego, upiornego gościa robi niesamowite wrażenie. Zresztą sama czerwień, która pokrywa całkowicie tego nieznajomego, no rzuca się po prostu w oczy. Tak sobie myślę, że trudno byłoby przeoczyć taką okładkę w jakimś sklepiku, zwłaszcza jak się wcześniej widziało film Cormana. Tak się jeszcze zastanawiam, jak dużymi znawcami klasyków grozy byli czytelnicy Marvela. Na okładce co prawda nie pojawia się nazwisko Poego, a pewnie mogłoby ono przyciągnąć jakieś większe zainteresowanie czytelników, kolejnych potencjalnych kupujących. Słówko o Edgarze Allanie Poe i paru innych klasykach pojawia się dopiero na planszy tytułowej, więc trzeba było kupić, aby do tej planszy dotrzeć. Sam napis Enter of the Red Death raczej niewiele sugeruje, no chyba że się mylę i dla każdego było oczywistym, do czego nawiązuje okładka drugiego numeru serii. Tak więc może powoli <laughs> kończąc ten wątek okładkowy, okładka na plus, widoczna, przyciągająca uwagę i po prostu zwyczajnie fajna, z dużą ilością detali. Fajnie rozplanowana, nie mamy tutaj takiego szalonego miszmaszu, nie jest to okładka robiona na kolanie, ale no wydaje się okładką bardzo przemyślaną. Pan John Romita senior naprawdę spisał się tutaj na medal. Natomiast panowie scenarzyści także, tak, bowiem bardzo pomysłowo uwspółcześnili historię księcia Prospero, choć oczywiście sam motyw czerwonej zarazy pozostał bez zmian. Mamy bliżej nieokreślone czasy współczesne, mamy potężną zarazę, która zdziesiątkowała ludzkość na całym świecie i mamy producenta broni, Ruperta Griswolda, który wraz z towarzyszami, innymi jakimiś takimi typkami, dla których moralność tylko puste słowo, ukrył się w prywatnym bunkrze i uwaga, gra w karty. Stawką w tej grze jest władza, zebrani na spotkaniu mają bowiem zamiar rządzić nowym światem, gdy zaraza zrobi już swoje i po prostu troszeczkę przetrzebi ludzkość. Warto też dodać, że każdy z zebranych nie należy do osób zbytnio martwiących się o świat i o całą tą zarazę.
Są to egoiści, wyłącznie myślący o sobie, swojej przyszłości, o tym, jak będą wielbieni, gdy wreszcie opuszczą bunkier, więc nie czujemy dla nich żadnej sympatii, nie jest nam ich żal, po prostu to, co się wyprawia w tym bunkrze w momencie, kiedy świat staje na głowie i pogrąża się w chaosie, no po prostu jest koszmarne i, no i z miejsca tym postaciom, tak jak mówię, nie jesteśmy w stanie kibicować. Właściwie to czytając tą historię nie mogłem się doczekać, kiedy dopadnie ich zasłużona kara, zwłaszcza zasłużona kara dla Ruperta Griswolda, którego naukowcy eksperymentowali z nowym rodzajem broni chemicznej, ale eksperymentowali bez stosownych zabezpieczeń, albo te zabezpieczenia były jakieś nieskuteczne. Tak czy inaczej ja żadnemu z ukrywających się w tym wspaniałym bunkrze nie kibicowałem, no może jednemu, konstruktorowi bunkra, który zaprojektował także system oczyszczający powietrze. On jeden w tej historii czuje się winny całej sytuacji i on jeden w finale postanawia ukarać siebie i pozostałych. W jaki sposób? Otóż zamyka on zawór właśnie dbający o wpompowywanie świeżego, czystego powietrza do bunkra. Powietrze zostaje skażonym i tym samym kara, zasłużona kara spada na każdego, kto się w nim znajduje. Oczywiście zakończenie ma w sobie coś teatralnego. Gospodarz Rupert Griswold, chcąc umilić czas towarzyszom, proponuje urządzić bal maskowy, bal przebierańców, na którym pojawia się także właśnie ubrana na czerwono postać. Co prawda nie wchodzi ona tak nagle, jak to mamy zaprezentowane na okładce, ale po prostu przechadza się wśród gości, aż w końcu budzi ich ciekawość. Reszta wydaje się, myślę, że już oczywista dla wszystkich, zostaje ściągnięta tej postaci maska, a tam okazuje się, że wspomniany inżynier, ten odpowiadający za budowę bunkra, jest już zarażony, jest chodzącą czerwoną śmiercią. Oczywiście The Day of the Red Death jest historią przewidywalną, chociażby dla tych, co znają teksty Alana Edgara Poe. Na koniec dostajemy w ogóle fragment, cytat z oryginalnej Maski Czerwonego Moru, niejako będący podsumowaniem tego, co się właśnie wydarzyło. Naprawdę dobry pomysł i dobra historia. Royowi Thomasowi udało się, myślę, udanie przenieść historię do czasów nam prawie współczesnych, a Don Heck, pan pracujący wówczas dużo z Avengers, z Iron Manem, chociażby udanie tę historię naprawdę narysował, zwłaszcza dobrze oddał zło, egoizm bohaterów, te ich wszystkie wykrzywione twarze, te chytre oczka. Naprawdę dobrze to wygląda, od razu widać, kto jest diabełkiem w ludzkiej skórze. Tak jeszcze dodam, że od Dona Hecka dostali tak mężczyźni, jak i kobiety, co także jest ciekawe i dobrze rozegrane w myśl zasady, że żadna płeć nie ma taryfy ulgowej, każdy może być tym złym.
Co prawda nie za każdym razem panu Heckowi chciało się bawić w detale, czasami tło kadru bywa naprawdę dość skąpe, po prostu kolor i twarz postaci, ale nie będę się tutaj zbytnio tego czepiał, nie ma takich rozwiązań też jakoś przesadnie dużo. Ogólnie historia na plus i jak najbardziej godna do polecenia. Udana adaptacja noweli Alana Edgara Poe z fajnym gospodarzem zapowiadającym, to jest samym wielkim Stanem Lee. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy podcast, o temat dzisiejszego odcinka. Chambers of Darkness, zeszyt drugi i trzy fajne historie. Pierwsza i trzecia bardzo fajne, druga trochę mniej, ale z bardzo fajnie narysowanym gospodarzem, którego naprawdę będę pamiętał bardzo długo. I ogólnie ten drugi zeszyt serii Chambers of Darkness naprawdę fajnie wygląda, bardzo mi się podobał i naprawdę dobrze się bawiłem czytając go. Pewnie nie namówię was, abyście po niego sięgnęli, ale jakbyście kiedyś rzeczywiście nudzili się albo złapali takiego retro komiksowego bakcyla jak ja, to naprawdę dajcie szansę tej serii, warto. A za dzisiaj bardzo wam dziękuję. Sylwester Kozdroj, Retro Komiks, kłaniam się nisko i do usłyszenia w kolejną niedzielę, punktualnie o ósmej.